Ekomarina Polańczyk. Podczas zawodów Extreme Carp Competition, które już niedługo, za dwa tygodnie rozpoczynają się na Zalewie Solińskim. Zawody bardzo wymagające, jeśli chodzi o uczestnictwo, jak również samą organizację. Będą podzielone na sześć sektorów, w których będą rywalizowały zespoły, teamy karpiowe. Jednym ze sponsorów sektorowych jest firma Mivardi, która ufundowała bardzo fajne i ciekawe nagrody, które zostaną rozdane wśród zespołów, które zdobędą miejsca pierwsze, drugie i trzecie. I tak między innymi do wygrania będą fajne podręczne torby kamo, bardzo wygodne łóżka na sześciu nogach. Tutaj mamy kuchnię typu Slater Quick, między innymi wagi, hangery, będą do wygrania kołowrotki Omikron, czy chociażby takie lekkie i wygodne krzesła. To wszystko czeka na zawodników rywalizujących w sektorze Mivardi. A dodam jeszcze, że za mną jest budynek, w którym będziemy mieli centrum logistyczno-informacyjne podczas właśnie tych zawodów.